Wywaliło.
E, wiesz co jest w tej grze? Okej, witajcie serdecznie. Z tej strony Anfan. Gramy sobie rozgrywkę rankingową duo z Rumblefotem.
O, jestem.
Kolega jest teraz w Diament pięć. Ja jestem aktualnie w Platyna trzy. Ostatnio nawet troszeczkę tych meczy przegraliśmy. Niestety. Ale co zrobić? Dobra, to jeszcze się wrócę. Zapomniałem, że zmieniłem sobie masterki i mam troszeczkę więcej hajsiwa. Przez co mogę kupić jeszcze jednego pota. Tak? Czy nie mogę? No właśnie. Mogę. <clears throat> Dobra. Just to go. Trochę strach. Trochę strach, trochę strach. Ma taki przerażający śmiech. Hu, hu, hu. Dobra, widzę, że Lishin tutaj robi. Lishin, Lishin, Lisin. Nie wiem, jak to się mówi poprawnie, niestety, musicie mi to wybaczyć. Dostałem S M S a. Taki mam dźwięk. Okej. Gramy przeciwko Ashe oraz Braum. Hardkorowy Braum. Największy tank z tanków. Uch, ale mi wyłożył. Będziemy może opierać się troszeczkę właśnie na, na połku. Ej, co to kurwa takie obijanie mnie, motherfucker.
Shit.
Kurde. Ej, wiesz co, w ogóle ja stałem w tych krzakach i nie wykonywałem żadnego autoataku.
Serio?
No. Rozpuszuj to i lecimy, nie mam latarki. Dobra. Trochę fartowo.
No.
Ale nie wiem, wbiłem w ogóle w krzaki i nie zadawał, nie zadawał <laughs> autoataku w ogóle mój. Tylko tak patrzę po chwili, że kurwa mój stoi w ogóle w miejscu, jak debil.
Ja w ogóle zapomniałem użyć poty.
Dobra, mamy odfarmiłeś. Ty, Aszka już ma dwanaście. To duża fala do, w sumie przybiegła do pod turet.
No, przefala była.
Ale fartowo na maksa po prostu nam wyszło. Użyjmy sobie tutaj pinka.
Ale porobieni.
No ja tego First Blooda wziąłem niepotrzebnie, ale bałem się, że się zgarnie.
Mhm.
Jeszcze miała heala. Ty już heala nie masz, nie?
Nie.
Aszy na awku? Nie wiem, co to było.
A, myślę.
H F D. Ona jeszcze w ogóle używa tego. Uważaj, gang. Coś dziwnie grają te chłopaki na dole. Jakieś zwiechy mają. Dobra, on zwardował tam przy smoku bardziej widzę. A będziemy maksować sobie. Będziemy Q maksować, bo wydaje mi się, że jak trafimy tą Aszkę, złapiemy, to powinniśmy ją fajnie porobić.
Dobrze.
Ach ty, hook po prostu nieziemsko.
Mhm. Tak już tak myślałem, że nie wejdzie.
Już w pewnym momencie myślałem, że Brauma tylko złapie, ale...
Aha.
Ale nie ma tego złego. Dobra, nie mamy, nie ma Rengara. Dobra, mamy dobrą wizję, więc spoko. Tylko też nie wiem, czy nam zależy na tym, żeby ten, ten turet obijać, wiesz? Byśmy tutaj podopali jeszcze parę killi, to może mielibyśmy dobrą przewagę.
A to jest tak, że jak ty, ona jest oznaczona przez ciebie, to jak ja jej zadam autoatak, to też jest większy damage, czy tylko ty?
Tylko ja.
Aj, trzy dusze, dobra.
Wariat.
Mamy Exhausta już.
Ja heala.
No to ona też pewnie.
Mhm. Niech się Braum cofnie i tyle.
Dobra, nie mają tutaj warda w takim razie. Użyli tego. O kurde. Użyli heala. Nawet nie wiem, czy...
Ja ulti.
Nawet nie... I Exhausta też dostałem chyba.
Możemy dojebować, czy nie?
Ale...
Mam heala i ulti i flasha.
Ashe myślisz, czy Brauma?
Obojętnie. Tak, żeby oni jeszcze szóstki mieli, nie to będziemy mieć przewagę.
No Ashka jest tutaj na, na wysięgniku. Kurde.
Roll.
No niestety. Myślałem w sumie, że nie padnie. Znaczy paść by padła, tylko myślałem, że...
Byłoby, byłoby możliwe, żebym razem z tobą cofnął z latarnią, czy nie?
Mm, wiesz co? Wydaje mi się, że tak. Ale nie jestem przekonany na sto procent. O.
Będzie następny raz, to możemy spróbować. <laughs> Możliwe, że to jest jakiś ten...
Tylko to musisz, musisz w idealnym momencie to zrobić.
No wiem, wiem.
Kiedyś zrobiłem takiego wielkiego hooka.
A il... A czekaj, ile ta latarnia trwa?
Już ci mówię. cztery sekundy?
To się nie uda. Bo osiem sekund jeszcze cofasz, nie?
Nie, to shield jest cztery sekundy.
Ale ile jest dostępna?
A to nie ma napisanego. Trzeba, ja pójdę zniszczyć warda.
Musi być.
Dobra, wyczyść tutaj te miniony. Start ganking. No w sumie kurwa Lee Sin, który nie ganguje, to jest chuj. <laughs> Dobrze, tam obijemy. Ale w sumie też spoko farmi. Ma tylko trzydzieści mniej od ciebie. <laughs> W ogóle jakbyś jeszcze frozował linię, to nie w ogóle wiesz co by było.
Mogłem, ale mi się nie chce zbytnio.
Nie chce mi się frozować. Co tam Nidalka robi? Po prostu niszczmy wieżę. Latarnia jest w razie czego? Jeszcze chwilę jest. Teraz zostawiłem killa, uff.
Aj, kurde!
I właśnie to jest to.
A jeszcze rękę.
I shutdownował mnie, no. A ta wieża stoi, nie?
Prawie, prawie.
<laughs>
Na ile?
No jeszcze trochę ma.
Ten Ignite W jest... Beh. Jak Tari co zagrała, nie? <laughs> Flash tu, tak.
No trochę zmarnowała, żeby cokolwiek. A ja mówię, nie, nie będę kurde tego używał autoataków, bo znowu będzie, że ja styluję czy coś. <laughs> I ten Galio tego Władka rozjeżdża. W sumie Władek ma więcej farmy. Ale wyłapał dzidę <laughs> na górze. Zjedzą go. No i super.
Muszę zmienić sobie nick na Hooker.
Tak.
Kurde, ale Brama muszę kupić. On dalej kosztuje siedem tysięcy osiemset, czy już jest tańszy?
Bo już taniej.
To pierwsze dwa tygodnie. Może Orient? Hej. Nie mam egzostu. No nie!
Lepiej tak.
Kurde, już myślałem, że go weźmiesz.
Nie sądziłem, że będziesz chodzić.
No ja też. Oj, oj, oj. Super, nice. Weźmiemy sobie belt, będziemy troszeczkę bardziej tankowi. Oj, mastuna. Kurde, ale prawie go zjadłeś, nie?
Mm.
Dobra, przynajmniej dalka mu weźmie blue. Ale jestem taki nieruchawy jest strasznie.
<laughs> Wiesz.
No, że mamy smoka, zrobiliśmy. Trochę jesteśmy do przodu, tak mi się wydaje. Dobra, w tych drugich krzakach mają warda. Aż mnie korci, żeby tu z last hitować normalnie. Pach, pach. <laughs>
Nie ma.
Musimy przyjść nam na mida może. Zaskoczymy ich chyba swoją obecnością trochę, co? Pójdziemy?
Okej.
Albo puszniemy po prostu, nie wiem. A raczej zaskoczymy tym, że będziemy tam.
Ale tam czwórka jest, choć nie piątka, tak?
No, już niestety.
Okay. Nie mogłem nic więcej zrobić. Gdybyś go wziął w drugą stronę, nie wiem, czy byś go nie zabił przypadkiem.
No właśnie tak na początku planowałem. <laughs> Teraz on tak szybko biega. A, ma buty dwie piątki. Dobra, ja go nie będę gonił.
O.
Ja się po prostu cofnę. Dobra, skrzynka otwarta. <laughs> E, dobra, złożymy sobie tutaj. Hmm. Dobra, to nam wystarczy na razie. Potrzebuję siedemset dwadzieścia golda, nie będę siedział w bazie.
I nie mam gdzie farmić.
A no fakt. Ale wiesz, i tak masz advantage. O. Wiesz, każda nidalka kieruje gry.
W sumie.
Ale damage zrobiliście fajne. O kurde.
Fuck, zabrakło.
To ty, to ty zabiłeś, wiesz, chyba tylko tym...
Ultem.
No właśnie, z zakończeniem ulta.
Mhm. Jezu, jakie mam damage robi. To jest... A, taki system jeszcze ma, nie?
O, to jest... Ale patrz, że tyle, kurde, się nie grało tą nidalką. Czasami gdzieś tam na topa była pikowana, niby useless, bo w takim fightach gówno robiło.
No ale no, Nidalka taka wiesz. <laughs>
Ona musi mieć też odpowiedni team, no nie oszukujmy się.
No tak, taki... Muszę... Nie może być tak, że jakaś linia dostanie konkretnie do zera, do jaja, nie? Ona później nie, nic nie poradzi. Najgorzej jak na przykład ci bot schodzi nagle na mida, a ty jeszcze na przykład nie masz core itemów.
Nie wiem, możemy się połakomić na przykład po ich blue. O, o, idę tam. Nie ma takiego kurde brania te sobie blue za darmo. A kto wziął? Listen. Czyli czasem widzisz, można łatwo wygrać gierkę.
Bywa łatwiejsze.
Nie no wiadomo, już jest dwudziesta minuta. Ej, gdzie ta Ashe tu położyła Wardego? Nie ma tu nigdzie. Ale to zrobiła dobrze. Ale ten kurde Queen ma dobry damage, nie?
Hmm.
Chyba połowa osób nawet nie wie, że ona ma takie du- duże obrażenia z tego ulti.
No to tak jak ulti Garena jest, nie? Szczęście wcześniej cofać to pokusiło mnie, nie wiem po co zostać na chwilę.
No kurde, Władek ty ma też dobry damage. dwieście farmy. Ale czy jest sens się łakomić na jednego killa?
Nie. Bardzo.
Mogę tutaj ci przytrzymać farmę jak chcesz, ale Sunfire'a to je zniszczę.
Ja dopiero wstaję zaraz. Czy w sumie już. Tak poczekam aż Drake'a, tak kupię od razu B F. Chcesz to sobie weź. <laughs>
Dobrze, wezmę. Hajs to hajs się musi zgadzać.
Nigdy nie miałem tyle creepów w Thresh.
Ile masz? dziewiętnaście, nie dwadzieścia.
Chłopie, rośnie jak na drożdżach. Tysiąc golda już mam. <laughs> Nasze blue już jest. Jest pogoń, jest pogoń. Pogoń Szczecin normalnie, ty. Pa jak się Rengar boi.
Aj, czego mnie, co mnie zabiło? E, w ogóle zobacz, co Rengar złożył.
Damage, damage Galio.
Zobacz, co w ogóle Rengar złożył.
Infinity. W diamencie.
No.
Kompletny brak pomysłu chyba.
Ale... Ten Gal jaki ma ten. Sustaina, jak tę tarczę zakłada sobie.
Galio, no tak. Magic Resist bardziej.
Ale to healuje się od tej tarczy, nie? Go bijesz.
Galio się healuje od tarczy?
To jest... No, jak otrzymuje obrażenia magiczne chyba tylko.
No nie wiem.
To... No tak, o, mówię ci. Nie, łamie.
W sensie, jeżeli podczas tarczy dostaje obrażenia, to tyle, ile zadadzą mu.
Tak, tak, jeżeli... Tak, i nawet jak inna osoba dostanie tarczę, to i tak on się healuje, nie?
Hmm, pierwsze słyszę. Ale też rzadko gram tą Galię. W ogóle strasznie się cieszę, że ktoś zagrał Galię.
Już nie, chyba czwarty albo... Nie, czwarty, trzeci albo czwarty raz ten, Rengar na mnie z ulta wchodzi. I prawie go zabijam, gdybym miał więcej H P.
O Jezu, ciągle wykopał.
No daj Braum dzielnie. Broni się. Oj, Jezus. To Baron time?
No, staramy się coś tu podziałać.
To lecę dosłownie.
Dosłownie.
Chyba nie ma to potrzebne.
Nawet nie jesteś taki szybki, weź sobie blue może. Albo nidalce zostaw.
Ale złodziej blue.
Próbowałbym tysiąc golda, nie pięćset golda. Bo bym miał Infinity Edge.
Infinity Edge. Nidalka w ogóle jako nasty item składa sobie tego Meyaji.
Mm, trochę tak późno.
Całe dwa staki już ma. Ale ma to jakieś tam obrażenia już ten Galio, jakby nie było. Zresztą on był na midzie, no to...
No to
Na topie? Aha, dobra, tak, Ahri.
Dalej tak śmiesznie go się buduje, on ma ten. A w ogóle on powinien zrobić te... Ja.
No i ten dopiero po fakcie. Wow, ale tu skara. Ty, ale to ten shit Brown kurde przeżył.
Jeszcze ten...
No, Galio jest za wolny trochę.
Dlaczego on go... Zobacz, widzisz jak on go bije, to... Czy on to przeżyje jeszcze?
Powiedz, że on to przeżyje. Zakładam, że nie.
Zakładam, że tak.
A, Nidalka jest szybsza.
A nie. Nie dlaczego tak się cofał. Wiem, że teraz dołączył.
Ale, ale Rengar już też tam jest, widziałem. Kurde, Braum ma zerowe itemsy, a, a przeżywalność tak dużą. Wziąłem Sunfire'a, kurde już.
No ten bonus za darmo.
Kurde, tą wieżę to przydałoby się w końcu pusznąć.
Bo ich na bocie.
O Jezu.
O.
No dobrze ich robimy już.
Czekaj, tam próbuję coś bić.
Nie wiem, chyba we wszystkie te wpadła Aszka, tak mi się wydaje. Hooki, jakie były w tej grze. Przyspieszonko. Dobra, jesteś z nami to. Włodek robi obiektywy. G G. Fajna rundka.
G G well played!
Dużo fajnych hooków. Ale chyba też pomimo tego, że to byli przeciwnicy z Diament pięć, to jacyś nie byli wymagający i o to chodzi. Raz na jakiś czas się tak zdarza. Trzymajcie się. Cześć.